Ej Rafi, skąd ten pomysł, by rapować? Bo Bóg dał mi talent, nie chcę go zmarnować. A skąd inspiracja, gdzie to wszystko zaczęło? Znajomość z Biblią, w tym jest całe dzieło. Jak się czujesz, kiedy w duszy ci śpiewa? Serce bije mocniej, duch mnie w górę porywa. A czy trudności nie brak w tej ścieżce? Wierzę mocno, że Bóg mnie wspiera bezsprzecznie. Święty flow, Boży dar, każdy wers to błogość. Rapujemy w imię Jego, w duszy zapłada moc. Niech każdy usłyszy, niech każdy zrozumie. Rafi tu przemawia, niech nikt tego nie pominie. Jak się czujesz, kiedy w duszy ci śpiewa? Rafi tu przemawia, niech nikt tego nie pominie. Co byś poradził młodym, którzy dopiero zaczynają? Nie traćcie wiary, niech pasja was prowadzi, a sami się poznają. Jakie masz plany, co dalej widzisz przed sobą? Głoszenie słowa Bożego, by każdy żył z Jego miłością. Czujesz presję, kiedy wchodzisz na scenę? Z modlitwą w sercu każdą tremę zamienię. A co na przyszłość, jakie widoki? Widzę świat w miłości, w jedności to nasze kroki. Święty flow, Boży dar, każdy wers to błogość. Rapujemy w imię Jego, w duszy zapłada moc. Niech każdy usłyszy, każdy zrozumie. Rafi tu przemawia, niech nikt tego nie pominie. Święty flow, Boży dar, każdy wers to błogość. Rapujemy w imię Jego, w duszy zapłada moc. Niech każdy usłyszy, niech każdy zrozumie. Rafi tu przemawia, niech nikt tego nie pominie. Święty flow, Boży dar, każdy wers to błogość. Rapujemy w imię Jego, w duszy zapłada moc. Niech każdy usłyszy, każdy zrozumie. Rafi tu przemawia, niech nikt tego nie pominie. Święty flow, Boży dar, każdy wers to błogość. Rapujemy w imię Jego, w duszy zapłada moc. Niech każdy usłyszy, każdy zrozumie. Rafi tu przemawia, niech nikt tego nie pominie. Co byś poradził młodym, którzy dopiero zaczynają? Nie traćcie wiary, niech pasja was prowadzi, a sami się poznają. Jakie masz plany, co dalej widzisz przed sobą? Głoszenie słowa Bożego, by każdy żył z Jego miłością. Co byś poradził młodym, którzy dopiero zaczynają? Nie traćcie wiary, niech pasja was prowadzi, a sami się poznają. Jakie masz plany, co dalej widzisz przed sobą? Głoszenie słowa Bożego, by każdy żył z Jego miłością. Czy czujesz presję, kiedy wchodzisz na scenę? Z modlitwą w sercu każdą tremę zamienię. A co na przyszłość, jakie widoki? Widzę świat w miłości, w jedności to nasze kroki. Święty flow, Boży dar, każdy wers to błogość. Rapujemy w imię Jego, w duszy zapłada moc. Niech każdy usłyszy, każdy zrozumie. Rafi tu przemawia, niech nikt tego nie pominie. Święty flow, Boży dar, każdy wers to błogość. Rapujemy w imię Jego, w duszy zapłada moc. Niech każdy usłyszy, każdy zrozumie. Rafi tu przemawia, niech nikt tego nie pominie.